Witamy na pokładzie. Dziś wyruszamy z Sorrento, miasta o bogatej historii i kulturze, w podróż do Amalfi, jednej z dawnych morskich republik.
Będziemy płynąć wzdłuż wybrzeża Amalfitańskiego, które zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i odkryjemy niektóre z jego najciekawszych sekretów.
Te wody były świadkiem starożytnych cywilizacji, cesarzy, kupców, piratów, a dziś są miejscem ukochanym przez podróżników z całego świata.
Zanim opuścimy Sorrento, po naszej lewej stronie możemy zobaczyć łaźnię królowej Joanny. Jest to mała, naturalna zatoczka, gdzie znajdują się ruiny rzymskiej willi z pierwszego wieku przed naszą erą.
Legenda głosi, że w czternastym wieku królowa Giovanna z Anjou przyjeżdżała tu, aby się wykąpać i spotkać ze swoimi kochankami.
To miejsce było już cenione przez Rzymianom ze względu na jego piękno i krystalicznie czystą wodę. W kolejnych filmach odkrywamy magię Punta Campanella i wysp Li Galli, kontynuując naszą podróż wzdłuż wybrzeża do Amalfi. Zostań z nami, aby odkryć inne cuda.